Yo, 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 cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes. Witam was w najnowszym odcineczku z G T A pięć. Na start odcinka zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba na kanale z dzwoneczkiem, jeżeli nie subskrybujecie tego kanału. Zostawcie jakiś tutaj w porze komentarz, wbijajcie na Instagrama i na Discorda oraz na Twitcha. Linki macie w opisie, a ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema.
Kolej na świecie.
Ja wziąłem różowy.
Będę żygał od tego kaszlu już.
Co to jest za mapa?
No kto ma różowy?
Jakiś...
No nie zdążyłam zmienić!
A, dobra, to wybaczę.
Nie wytrzymam.
To co wy robicie?
Ej, co wy robicie? Bogie.
A, bo to tam, dobra.
A.
Nie, bo tam jest czat.
Ej, co za to włączy? Przecież to jest na motor!
Prowadźcie wojnę.
Nie.
Jak na, na motor to jest? Ej, zrzućcie Bartka.
No czekaj, po, po kolei.
Kurwa. Bartek już wygrał.
No, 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 no.
Ej, przejedźcie i go zrzućcie.
No.
To co ty robisz tym białym?
No będziecie mieli wojnę.
Dobra, Bartka już...
No nie, no, ale co wy robicie?
Dobra, jedź, Kazik, jedź.
To jest
Ale nie umiem.
Jedź, jedź.
O. Nie, nie, ku...
Ej, zrzućcie Bartka.
Nie, nie, przysięgam. Kurwa, przestańcie tarnować.
O kur...
No i nienawidzę cię, ty ku...
Jesteście naprawdę najgorszym sortem ludzi.
No bo tam boost był. Jedź szybko, bo boost tu jest.
Jedź.
Ej, prezes!
U.
No, ale jedź!
Nie chcesz wyjść?
To nic.
Sam się wywalił.
No, po kolei, po kolei.
Czekam, czekam.
Aha, dobra.
Aha, no i sam <laughs> spadłem.
Ej, to...
Ja... To za beztalencie.
Ej, bo to jest boost!
Parkury to najlepsza część mapek.
Face to face jest fajne, jak jest dużo osób.
Nie, parkury są naj...
O kur... Bałem z tego.
Ale w sensie, że bąka puściłeś?
No.
Już trzeci dzisiaj.
No nie.
O, no i się... Ja walę takie boncury jajem ostatnio.
Dobry.
O.
<gasps>
Ja, ja zależy od czego co zjem.
Ja to ostatnio jak jechałem samochodem i tak się z... że musiałem z samochodu, k***a, byłem na autostradzie, nie? I zjechałem na pas awaryjny i włączyłem awaryjny i mówię, no...
Co, Kasiu?
Chyba chcę jeść.
Nie, bo ona mnie zaczepia co chwilę.
Ty?
Może chcę pograć.
No chyba.
Nie, nie, co zrobiłem?
No wiem.
A w ogóle Mobi mnie dzisiaj
Okej.
Dzięki.
nie zaczepia o jedzenie w ogóle. Aż dziwne, niepodobne do niego. Boję się, że coś mu się dzieje.
Może coś ze śmietnika kilka razy.
<laughs> Ostatnio Kaśka właśnie wyciągnęła parówkę do śmietnika.
Nie no, to on nie ma takich zdolności na szczęście.
No, ale
Rysie, Rysiek ostatnio to się mleczko. E, jakieś krakersy jadł.
<laughs> Ała! Nie do mnie!
<laughs> Jak się zje...
A Ry, Ry, Rysie, Rysiek w gwoli ścisłości to jest kot.
Kur... Prezent.
Ale nie przeklinaj, Wasik, kurde. Nie przeklinaj, naprawdę. Spędźmy ten czas w miłej atmosferze.
To już prawie koniec, prezes.
Też tak uważam.
Bez bluzgów.
Mhm.
Kur... Żebym się nie wyjebał.
Kur zapiał.
Kur...
Warszawa nie hoduje.
Nie, ja jestem... Jestem... Ja w ogóle ostatnio chciałem sprawdzić, czy moja dupa dobrze smakuje, to włożyłem pal palca sobie do dupy i spróbowałem, czy dobrze
E?
Nie, nie wytrzymam.
smakuje.
Ja myślę, że to jest normalne w sumie.
No, no tak, no. Ale czemu jest... Ej, czemu my nie możemy się trenować?
Zaraz będziemy mogli chyba.
A. Aha. Aha, dobra, pozdro.
O kurwa!
<laughs> Kurwa, weź, żeśmy się we...
Nie. Nie, chyba... Ja cofnąłem.
Ty czekaj, co? O Boże.
Ja jestem dupodaja i liżę mu jaja, ciągnie mnie za warkocze, jak dławię się kroczem.
Okej.
Spoko. Ja bym nie chciał się dławić kroczem.
Czemu?
Bo mam swoje.
Ja to w ogóle chciałem się dławić się jakimś cycem babci.
Uuu, takie, takim gilfem, takim oskórzonym, z brodawkami takimi owłosionymi jest.
No. Nie, rel.
Eee!
O, jak...
<laughs>
U, ale taką rozklapciuchę jakbym possał.
Eee, chłopie!
Uuu. <laughs>
Głównie mam podejście takie, że wsadziłbym do mordy całą stópkę takiej babci, takiej po, no, po nocy, taką spoconą jeszcze, że...
To, to już mniej obrzydliwe niż cyce z brodawkami owłosionymi.
Ty byś, Wasiek, pewnie tą <laughs> muszelkę takie, takiej babci
O,
Nie,
owłosioną.
leć, uuu.
fuj, kurwa.
Jeszcze jakby, wiesz.
Jezus, się musisz bardzo rozpędzić.
Nie.
Bo, bo nie dolatujesz na tym zakręcie.
Dobra, Bartek.
Rozpędź się.
Ja już się Bartek wyjebałem na nim.
Ale z***łem.
Komuś opony... Bo tak
Aha, dzięki. <laughs>
Teraz bardzo przykro.
No właśnie,
Musisz
Ej, nie, tylko tak,
bogacz.
przeprosić prezes.
ku... tylko tak umiesz jeździć.
Mm.
Mam szansę nadrobić. Tych skurwysynów pierdolonych, nieuczciwych.
Bartek, nie, nie taranuj. No Bartek! No Denis!
Bartkowi prymenda za takie zachowanie.
<laughs> No co robisz? Co robisz, ku...
Ej, prezesa chyba zacinało.
No bo próbował mnie ten wytentegować i dalej próbuje.
O ty śm... Aha, pozdro.
A prezes, ty...
No ale to nie ja! No co? <laughs> Denis, to nie taranuj!
Ej, ty... Nie, należy ci się biczowanie za to, kurwa. Orangutanie.
Ojej!
Wystros.
A, ale ty mnie dogonisz,
Bartek się w latarnię wie.
kur...
Tak, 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 tak.
Nie, no.
No, ja bym tu szybko biegł na waszym miejscu, chłopaki.
No wy...
<laughs>
No prezes, ty ci... Zostaw mnie, ty tempa... Ja pier...
<laughs> Nie, co za chuj.
Oby ten kurwa...
Ej, ale to jest za... Tylko szkoda, że jest tak mało osób.
Jakby było z piętnaście osób, takie byłoby Kongo na face to face.
No jest w walce, nie da się w ogóle przejechać na dwie.
Jak Wasik na przykład.
Powiem ci, że teraz ja jadę ciężarówką, a ty jedziesz w drugą stronę.
No nie. <laughs> No nie.
<laughs> Ale jedzie z nim.
Do końca. Na, na sam początek.
To jest bus Taco, Denis.
No. Da się go teraz kupić w G T A.
Gdzie jest?
Pier... No. Uff. No nie.
A na zakręcie <laughs> nie wziąłem.
Ej, muszę se chyba dolać oleju do Hondy, bo tak czuję, że trzeba, trzeba dolać coś. Takie mam przeczucie.
A sprawdzałeś?
Nie, ale mam przeczucie.
To se dolej oleju, ale tam jest takie oznaczenie takiego psikacza na szybie w oleju.
Na szybie?
Tak, tak.
Ale ja wiem jaki olej, ja wymieniałem już olej w Hondzie.
Ale to ten do szyby wymień.
Nie ma oleju do szyby.
Jest, bo jak kurwa masz olej do szyby, żeby nie skrzypiała przecież.
Bo Denis to wygra w końcu. O, ale macie... Dobra. Robię fokus na was wszystkich.
Nie na mnie, bo ja cię przeprosiłem.
Dobrze.
Dziękuję.
Fokus na nas wszystkich znaczy na mnie pewnie.
Nie, nie, nie. Nie. O, o Jezu, wy, wywaliłem się chłopaki niechcący.
No pozdro Doritosów.
Bartek.
Czemu mnie goni? Czemu ty jesteś szybszy tym wozem?
Nie wygrasz, Bartek. Nie możesz. O, ty mnie taranujesz? Ty? Dobra.
Pomyśl, możemy odbić trasę w lewo teraz.
Dobra, S.
Oj, o Jezu, co, coś mi tutaj wsteczny się zawiesił. O Jezu, dachuję, musiałem F <laughs> nacisnąć. O.
Aj.
<gasps> O nie. Wysros, przeproś mnie.
Ja jadę, jadę zmienić auto. Tutaj je zmieniam.
Tak? To... No i co robisz? Przeproś mnie. Przeproś mnie. No a ty co robisz?
Chłopie sam się wy...
Przysięgam, Glizda, Wasik, przebiorę z takim ge... To rozumiesz? Jak mi trzeba...
Wciśnij X, prezes.
Ja, ja to zrobiłem, bo myślałem, że to jest Deluxo, co nie? <laughs> Chciałem polecieć.
<laughs>